Jesteśmy w następnym miasteczku. Również zwiedzamy historyczne, a tutaj jest w renowacji. O, tu można przejść, to idziemy. Uwaga, żeby wam coś... Także idziemy dalej zwiedzać. Mhm. Zobaczcie, o, coffee i ten fish bar, chips.
O, i
Dobra, musimy coś zjeść.
A co to jest jakaś restauracja tam taka?
Idziemy tędy. Idziemy pochodzić po innym miasteczku. Tutaj różne historyczne rzeczy się wydarzyły. Na pewno jakieś. <laughs> Dużo tego. Później pójdziemy coś zjeść. Idziemy nad morze. To jest kolejna rybacka wioska. Troszeczkę dalej, 18 mil dalej. No i sobie idziemy. Szpacerujemy. Na pewno wam pokażę. Pokazuję.
Jemu coś zdjęcie.
<laughs> A on tutaj takie. Dobra, zobaczcie, jak tu ładnie jest. Każde, tutaj tak trochę jakbyśmy byli gdzieś w Włochy. <laughs> Trochę jakaś Hiszpania, trochę jakieś Włochy. Też mama tu fotkę? Przy skałkach. Ty lubisz takie fotki. Pomału. A Russell to tylko by się wszędzie spinał. Zobaczcie. O, o. Ale
Posadzili
piękne, no. Przepięknie to wygląda, nie?
To to?
Tak.
Ale ładnie. A do Harbor to kiedy zejdziemy? Raz?
No dobrze, niech on idzie, tam idziemy.
Ale trzeba.
Zaraz wam coś pokażemy, ale nie wiem, czy my to otworzymy. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa. Zaraz przeczytamy, bo musimy zapłacić.
Idziemy koło.
Tu jest napisane, że zobaczcie, normalnie jaram się jak pochodnia. Niestety, ale wejście dzisiaj jest poniedziałek, poniedziałki zamknięte. Cholera jasna, tyle byliśmy, tak daleko mieszkamy, a zamknięte. No nikt tego nie sprawdził, ale nie szkodzi. Idziemy sobie, chodźcie. No niestety. Nie zawsze jest ładnie, pięknie, kolorowo. Czasami
To dalej I tak ładnie wygląda.
Idziemy na spacery dalej. Bo to jedna z atrakcji, no ale zamknięte. No. A tu już jest taki typowy...
Ale tu rybaki, nie?
Mama, ja zawsze nagrywam, a ty zawsze mi coś powiesz.
O, sorry.
Ale rybkami pachnie. Uuu, jaka woda ładna.
Pewnie lata czy na inne.
Śmierdzi, bo to jest...
Wow.
Ale to musi być głęboko. Tak, tutaj. Wow, fajnie, nie?
Naprawdę trochę się kręci mi w głowie patrzeć na to.
Kręci się w głowie?
Nie, no kręci się, no ale...
Ja bym chciała na to, ale tylko nie głęboko.
Jeszcze.
Mogę?
Żartuję.
Nie, Russell, chodź, idziemy, naokoło można przejść, tam idziemy. Mam? Albo tamtędy.
O, mama!
Co?
Można tam na tamte białe tower.
No, ja chcę iść, zobaczmy, bo tu może...
Uuu, stairs.
Widzisz to?
Stairs.
Widzisz ten?
Zobaczcie. Siatki, które są...
Tak. Tam jest jakiś bajt. Tędy wchodzą.
O nie.
Jak wejdzie, tak, od tamtej strony jak wejdzie, tak do tego.
Mhm.
To tu już nie wyjdzie później, bo nie znajdzie tam dziury znowu.
O nie.
Nie wejdzie, no.
Okej.
Zobaczcie, nie tylko zwiedzanie, ale również edukacja.
Patrz, jak jest.
Uważaj, Rasuś. I idziemy spacerować dalej. Przepięknie. Naprawdę. Także taka wioseczka. Później coś zjemy. Ale tak jak mówię, idziemy dalej. No tu można spacerować, więc spacerujemy. O to właśnie chodzi. O, tutaj też coś do zwiedzania, jakaś galeria.
Nie wypadek.
<laughs>
Seaweed. Ew, kręci to. Ew.
Tam idziemy.
Trzymaj, rybę ma.
Patrz, je!
Jest jadł rybę.
Ja?
Ryba, no taką rybę miała.
Ja to wypadek.
Uważaj, Rasa.
Ja chciałabym
Tam są kraby? Zobaczcie, ile teraz.
Wow! Patrz, ile klatek tam. Tam można wejść, ale wieje.
Tak pewnie to.
Ja nie wiem, czy tam nie są też te jaskinie, wiesz?
Nie, tak.
Możliwe.
Tam jeszcze pojedziemy.
Kraków teraz.
Nie.
Co?
Russell, uważaj, nie biegaj przy tym.
Raz. Raz. Tędy. Bo jak wiatr dmuchnie,
Wow. O, wiesz, Russell.
Wow! Daj.
<laughs>
już się nie ugryzie. Masz więcej.
Zobaczcie.
Tylko nie wpadnij do środka.
Russell, tylko nie... <laughs>
One tam jedzą. One tam mają, no życie.
Nie podchodź blisko.
Szukają, bo przerabiają przez tą dziurę.
A.
A, no oczywiście.
Co?
Przerabiają krowy.
Wow.
O, tam takie okno małe.
Tam, tam, tam. Tarararararam. Pam, pam, pam. Para. Wow. Ale ładnie.
O, mamo, patrz, jaka biała i czarna.
No piękne. Chodź, Russell. Wow. No strasznie jestem wielka. Foka! Foka! Patrzcie, jaka śliczna! O, hej! <laughs> Dzień dobry! Kochana! Wow!
Nie
No.
Tylko idzie pod
Zaraz mi telefon wybuchnie. Gdzie ona jest?
Uciekł tam, widziałeś.
No wiecie, jak ona. Chyba ona. Miała tylko... Jest, jest! A nie, to kaczka.
Uciekł.
O, pa, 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 wysypują teraz. Fajnie tu się stoi, co?
No wiesz, to się to samo.
Dobra. Gdzie? Jest!
Czekaj.
Wow! Wow! A moja ręka mi zamarzła już. Czekaj. Oczywiście Maćkowa by nie była sobą, jakby nie wyszła z innej strony.
Widzisz na...
Widzicie? Sprawdzamy sobie, idziemy. My lubimy takie miejsca. O, tam byliśmy. Pięknie to jest. Ajajajajaj. Uwaga, to jest bardzo ślizgie.
<laughs> Normalnie się z okna można łowić.
Wow! Co przez okno?
Są kamienie.
Łowić ryby.
Można mówić rybę.
<laughs>
Jak w hi-fi.
Idziemy tam dalej, bliżej wody, zobaczcie jaka woda.
Oczywiście, że tak.
Kolesiu.
Nie, właśnie nie.
To leży, tak?
O, tu już jest ślizgo, tu już jest ślizgo.
Wszędzie jest śliczką.
O, no.
Mama, uważaj. Patrzcie, chwila, moment i jak morze się uspokoiło, nie? Sekunda to była.
Kurwa, mogło się uspokoić wcześniej, jak tam byliśmy.
Ej, cenzura.
A. Chciałem do mnie go.
<laughs> Super, nie? Zobaczcie. Raz to... Ale para mi z gęby leci, pa.
Bo zimno.
O, tam poszedł raselek sobie, zagląda. Ładnie tu? Ładnie, nie? Dobra, chodź! Idziemy jeść!
O, powiem ci, nie będzie to łatwo.
Zjedź na tyłku.
No, tak nie robię.
No tak zrobi, zobacz, patrz. Nie, normalnie schodzi. Good boy.
Goodbye.
Jak w laki. <laughs> Tedusiu. Ale tu jest pięknie.
Kochasz mnie? Publicznie. Powiedz. Czyli nie kochasz, bo nic nie mówisz. Teraz się ludzie będą ze mnie śmiali. Będą się śmiać ze mnie.
What?
Będą się śmiać ze mnie ludzie.
Why?
Bo się zapytałam, czy mnie kochasz.
No.
Nie odpowiedziałeś nic.
No.
Co no?
A co pytałeś?
Czy mnie kochasz?
No.
Nie, nie możesz tak powiedzieć, no. No bo trzeba ładnie, całym zdaniem, jak w szkole. <laughs>
Ona ma ci.
Mośku? Ale to jest ładnie. Dobra, szukamy jedzenia, ale zobaczcie, jak to jest zjawiskowo pięknie. Na pewno mnie nie słychać, ale tam byliśmy, tam, tam.
Możesz mi zrobić moje.
Zrobię ci ten rybaczki. Zobaczcie, tu jest taka kobieta z dzieckiem, na pewno jakaś rybaczka. O, tu jest man i woman who make their living from the sea. O, a tam mają pieniążki. Ale zobaczcie, patrzcie, jak pięknie. Odwróćcie się. A jakie klify. I co, nie ma? No dobra, jesteśmy w restauracji. O, sorry. <laughs> No, no. Dobra, zamówiliśmy se. Jesteśmy w ogóle z zewnątrz to jest takie maleńkie. Wyszliśmy, to tutaj jest dosyć fajnie. Tam są puby, pub, znaczy nie, co ja mówię. Tam jest bar. Zobaczcie, tutaj takie ładne obrazy nadmorskie. Bardzo przyjemny młody człowiek obsługuje. No i wzięliśmy sobie jedzonko.
To się szczylu
Oczywiście na pewno będziemy czekać i tak dalej,
Ale masz w Polsce.
ale warto, nie?
Reklama.
No.
Jesteśmy w
Także naprawdę trzeba było się zapytać, zaraz tam sobie zamówił, zaraz on...
Pomagają sobie nawzajem na pewno. Na pewno w tamtym jest reklama tego.
Bardzo fajny, stylish.
Zrób zdjęcie tego, jak to obrazy ma.
No dobra, jeszcze tak szybko. Ja mam rybkę taką.
Nie.
O ja cię.